Będziemy piekli chleb z żurawiną i innymi dodatkami, w zależności od upodobań. Ja tutaj przedstawię takie, jakie ja lubię, jak lubi moja rodzina i znajomi. Jest to ciasto drożdżowe. Zaczynamy od zaczynu z drożdży, czyli potrzebna nam będzie litr ciepłej wody i kostka drożdży. Yy, oprócz tego kilogram mąki, trochę mniej niż łyżka soli, yy, łyżka, może być więcej, otrębów pszennych, yy, łyżka lub więcej dyni, słonecznika i żurawiny. Żurawiny biorę nawet do trzech łyżek, bo to jest tak zwany chleb z żurawiną. Oprócz tego łyżka bazylii i łyżka oregano. Mąka. Kilogram mąki. Zaczynamy od y, zrobienia zaczynu z drożdży. Do litra ciepłej, nie gorącej wiadomo, bo to drożdże, wody wkładamy kostkę drożdży i tradycyjnie musimy je połączyć z wodą, no i zostawić do, do wyrośnięcia. Nie muszą specjalnie rosnąć, ale żeby było widać, że pojawiają się pęcherzyki, co będzie znaczyło, że drożdże wyrastają. Drożdże odstawiamy, niech wyrastają i przechodzimy do produktów suchych. Oczywiście kilogram mąki, ja daję tortową. Dodajemy pozostałe produkty po kolei, to jest obojętnie w jakiej kolejności oczywiście. Sól. Pamiętajmy, że musi być troszeczkę mniej niż łyżka, bo byłoby zasłone. I teraz łyżka bazylii i łyżka oregano. Jak będzie więcej, nic nie zaszkodzi. I żurawina. To już według upodobań, jeżeli ktoś chce więcej, może dodać więcej. Mieszamy łyżką.
Czekamy, aż y, będzie można dodać drożdże. No to chwilę możemy po prostu to zostawić. W oczekiwaniu na, y, na wyrośnięcie rozczynu przygotujemy sobie blaszki. Dwie podłużne blaszki. Oczywiście przygotowuję, nie smaruję blaszek, tylko wykładam papierem. On się potem sam ułoży, jak się włoży ciasto, to się sam ułoży. Po kilku minutach dodajemy rozczyn z drożdży do suchych produktów. Mieszamy, żeby się połączyły wszystkie składniki. Chwilę mieszamy, dosłownie kilka ruchów i zostawiamy na dziesięć minut do wyrośnięcia, a potem przełożymy już do blaszek i będzie musiało jeszcze raz rosnąć. To podrosło i przekładamy do blaszek. Tak jak powiedziałam wcześniej, jest to porcja na dwie blaszki. One mają ponad czterdzieści centymetrów. O, niestety. Ciasto ma dosyć rzadką konsystencję, ale yy, jest taka, jak powinna być. O, może to trochę zajmować, ale yy, można wziąć większą łyżkę i będzie szybciej. Yy, nie dodałam dzisiaj siemienia lnianego, ale czasami też dodaję łyżkę siemienia, a dzisiaj akurat nie miałam, więc bez tego. Jeżeli nie mam jakiegokolwiek ze składników, oczywiście oprócz żurawiny, bo to jest ciasto z żurawiną, możemy bez tego. Jest równie smaczne. Chleb pięknie wyrósł, ciasto wyrosło. Wkładamy do piekarnika na godzinę w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni. Wyjęłam po godzinie, chleb się pięknie zarumienił. Na razie nie będę go wyciągała, ale można, jeżeli ktoś chciałby szybciej zjeść, to może wy-, wyjąć z blaszki, ale ja trzymam w blaszce.